Ciekawe, czy waszym zdaniem to najpiękniejsze buty, jakie widzieliście? Kończymy tego buta przezroczystego. No słuchajcie, ta folia dała mi się pięknie we znaki, wyćwikę mi taką zrobiła. No ale cóż, mamy zaćwiekowane. Teraz możemy przejść do posmarowania. Przy okazji możecie zobaczyć, dokąd sięga klej, bo zwykle tego nie widać, kiedy jest skóra, a dzisiaj wszystko przezroczyste. Jeszcze tylko piętka i czekamy, aż przeschnie. I zaczynamy dociągać. No, nie użyję tutaj opalarki do rozgrzania spoiny klejowej, ponieważ zwyczajnie ten plastik mógłby się stopić, dlatego spróbuję na takim lekko lepkim kleju. Nie, słuchajcie, ćwiczyłem to słowo, te, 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 tą zbitkę lepko, le, lekko lepkim. Lepko lepkim, spróbujcie, lepko lepkim. No i zaciągamy drugą stronę. Widzę, że idzie dobrze, no ale co z przodem, słuchajcie, gdzie to wszystko porozkładać? Zobaczcie, jakie fałdy, jak to ciągnąć, jak to takie sztywne. I po przeschnięciu możemy już wyrwać gwoździe. No jest to, słuchajcie, prototyp, pierwsza, pierwsza sztuka, także wiele widzę już rzeczy jest do poprawy. Nie spać, kochani, nie spać, bo tutaj przed nami finał. Już niedługo zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja teraz muszę jeszcze zdrasać co grubsze elementy z tego, bo generalnie przy tej folii jest tutaj dosyć cienko. I smarujemy podeszwę, a następnie buta. No i będziemy teraz czekać, aż wszystko pięknie nam przeschnie i zaczynamy lepienie. No i przerwa, czyli przekąska. Kto zgadnie, co to za czekolada? Uwaga, piszcie szybko w komentarzu, kto zgadnie, kto zgadnie. No, ciekawe, czy ktoś odpisał, że to Milka Bubble White. No i słuchajcie, w środku wygląda tak, jak na opakowaniu, także brawo, brawo. Ale leż sobie tu spokojnie, nic się nie martw, nie zjem cię. Do pracy, do pracy, także podeszwa w piec, but w piec i będzie... O kurde, no nie możemy buta do pieca, bo nam się to stopi, słuchajcie. Także tutaj będziemy lepić samą rozgrzaną podeszwę. Także zabieramy się do roboty. No i mamy, słuchajcie, przylepioną. Teraz rozsznurować, następnie podciągnąć język na Bolesława i ściągamy. Łamiemy kopyto, a następnie ciągniemy mocno i mamy gotowe. Także cóż, kochani, zapnijcie pasy. Oto voila, przezroczyste buty zrobione ręcznie przeze mnie. No taki prototyp, takie, taka próba sprawdzenia tego, czy dałoby się chodzić w takich butach. Myślę, że byłoby fajnie, ale czekam oczywiście na wasze komentarze. <clears throat> Przepraszam najmocniej, napiszcie, co myślicie, jak wam się to podoba.
No i czy chcielibyście chodzić w takich butach, bo możliwości kolorystycznych byłoby tu sporo. A teraz czas na mega wypasioną skarpetę. Sprawdźmy, jakby się to prezentowało. Myślę, że właśnie głównie do takich pięknych, fajnych skarpet można by je nosić. No bo można by też spróbować, słuchajcie, na bosonóżkę, która zaczyna nam parować, dlatego...